Okej. Jest rok siedemdziesiąty, w, w grudniu po, kolejny, po, po podwyżce cen detalicznych na mięso i wędliny wybucha robotnicza rewolta w, w Trójmieście i Lech Wałęsa, jak widzimy to na filmie Andrzeja Wajdy, bierze udział w, w bitwie ulicznej, próbuje wyciągnąć kolegę spod gąsienic czołgu. Według relacji, według jego relacji staje na czele grupy robotników, która udaje się pod komendę Milicji Obywatelskiej, gdzie są, gdzie są aresztowani koledzy dzień wcześniej i tam przechodząc wciągają go drzwi takie obrotowe. Staje gdzieś na, pojawia się nagle w oknie tej komendy i próbuje tych swoich kolegów uspokoić. Proszę powiedzieć, w świetle dokumentów, które pan znalazł i opracował, na ile, na ile ta jego rola pasuje do przywódcy takiego spontanicznego właśnie wystąpienia robotniczego, a na ile możemy się domyślać, że to była, że był prowokatorem po prostu policyjnym, milicyjnym wtedy.
No, trzeba powiedzieć, że ja jestem dość teraz już przekonany co do tego, że Wałęsa wszedł w gdański grudzień siedemdziesiątego roku nie jako autentyczny, mm, autentyczny robotnik protestujący przeciwko podwyżce, jak pan, jak pan powiedział, tylko cen detalicznych, tylko, tylko no właśnie człowiek tamtej strony. Czy prowokator? No to jest kwestia jakby do dyskusji, ale jeden z dokumentów odnaleziony i po raz pierwszy jakby wykorzystany w, w tej mojej pracy mówi o tym, że z Wałęsą były prowadzone rozmowy już w dniu czternastego grudnia, czternastego grudnia siedemdziesiątego roku. No czyli wiecie państwo, tak, no tak naprawdę dzień przed w ogóle protestem, protestem, strajkiem, no strajkiem to nawet wcześniej w, w Stoczni Gdańskiej, tak?
Czyli to był pierwszy, to był pierwszy dzień.
Te dramatyczne wydarzenia w Gdańsku odbywają się, piętnastego, mają miejsce piętnastego i szesnastego grudnia, a czternastego już <laughs> Wałęsa jest po rozmowie, czy S B jest po rozmowie z Wałęsą, tak? To to zmienia całkowicie postać rzeczy. To znaczy nawet w stosunku do książki Gontarczyka i mojej S B Lech Wałęsa, to w dużej mierze zmienia sytuację, bo my żeśmy jakby przyjęli w tamtym czasie, nie znając jeszcze tego dokumentu, że on wszedł w grudzień w miarę jako autentyczny robotnik. Źle się tam zachował, bo piętnastego grudnia jest w oknie, przypominam państwu, komendanta miejskiego M O i przemawia do protestujących robotników, którzy, których tłum zebrał się pod, komendan-, pod komendą miejską Milicji Obywatelskiej. Kiedy go widzą w oknie obok dwóch mundurowych, to leci po prostu w jego kierunku grad kamieni i okrzyków zdrajca szpicel, świnia, tak? On to zresztą sam opisuje w książce Droga Nadziei, więc to nie jest jakieś odkrycie, ale teraz się okazuje, że przed tym dniem on już rozmawiał z Służbą Bezpieczeństwa. My żeśmy uznali, że on się co prawda nie fair zachował, ale nie znaleźliśmy w tamtym czasie dowodu na to, że, on, że, że to mogło być związane z jakimś jego porozumieniem albo może nawet werbunkiem ze strony Służby Bezpieczeństwa, tym bardziej, że rejestracja agenturalna jego następuje dwudziest, formalna dwudziestego dziewiątego grudnia siedemdziesiątego roku, czyli no, dwa tygodnie później. To są bardzo ważne rzeczy, tak? Ale, ale no ten dokument, do którego ja dotarłem, że, że była rozmowa y, przeprowadzona i w czternastym, i w piętnastym dniu grudnia siedemdziesiątego roku, jakby wywraca całą tą, tą opowieść jego przede wszystkim do góry nogami. To znaczy on najpewniej wszedł w grudzień jako człowiek Służby Bezpieczeństwa i nieprzypadkowo znalazł się w budynku Komendy Miejskiej Milicji Obywatelskiej rano, około siódmej rano, piętnastego grudnia siedemdziesiątego roku. No, też nie wiem, kto z Państwa się jakby w tym orientuje, czy interesuje się tym, czy ktoś z Państwa jest, jest z Gdańska i jakoś się utożsamia i interesował się tą historią, ale piętnastego grudnia no, doszło do zupełnie dramatycznych wydarzeń między godziną szóstą trzydzieści a mniej więcej siódmą piętnaście, siódmą dwadzieścia, kiedy to tłum robotników szedł po prostu w kaskach, w drelichach robotniczych pod Komendę Miejską Milicji Obywatelskiej w Gdańsku na ulicy Świerczewskiego po to, żeby domagać się wypuszczenia zatrzymanych robotników podczas manifestacji czternastego, ale po południu czternastego grudnia. I wtedy, w tym momencie, kiedy oni doszli do tej, do tego, do tego budynku, Wałęsa się odłączył od tłumu nieco wcześniej i wszedł do budynku Komendy Miejskiej Milicji Obywatelskiej, także kiedy tłum już był pod budynkiem i robotnicy czekali na pojawienie się komendanta i informację o tym, że za chwilę zostaną wypuszczeni koledzy, to w tym momencie na drugim piętrze pojawił się, objawił się ich kolega Lech Wałęsa, który zdjął kask i walił kaskiem na uspokojenie tłumu w futrynę, w futrynę okna. Dostał megafon i zaczął przemawiać do, do kolegów, żeby się rozeszli, bo on tutaj się dogadał, dogadał z, z milicjantami, że wypuszczą, że wypuszczą kolegów, tak? No i wtedy jest ten grad kamieni, wyzwiska i dochodzi do krwawej jatki. Z dwóch stron milicja i wojsko po prostu próbuje zmiażdżyć ten tłum kilku tysięcy robotników.
No, dochodzi do dantejskich scen, do, do walk. Tam w tym miejscu dwóch milicjantów zostało zmasakrowanych przez, przez robotników płytami wyrwanymi z, z chodników. Ostatecznie ten tłum został po prostu przegoniony, bardzo dużo aresztowań. Wałęsa jest cały czas w budynku razem z milicjantami. I później dopiero, dopiero po południu czy wieczorem wraca, wraca do stoczni, tak? I, i, i ma bardzo trudną sytuację, bo mówią o nim per zdrajca i szpicel. I teraz musi się znów wkupić jakoś w, w, w łaski tych kolegów, ale jest przede wszystkim człowiekiem dyrekcji stoczni, która podejmuje rozmowy w tym czasie, bo się tłum wycofał wtedy z, z tego piętnastego do stoczni i ogłoszono strajk okupacyjny. Tak? I Wałęsa, kiedy się pojawia, to się pojawia jako człowiek dyrekcji stoczni, który próbuje łączyć dyrekcję z, ze stoczniowcami, którzy proklamowali strajk. No tak wygląda ta historia. Tak? Dlatego on się niechętnie do tego przywództwa w grudniu, on, on oczywiście czasami o tym mówi, byłem przywódcą, coraz rzadziej, ale no, poskrobanie jakby w tej historii pokazuje i, i dokumentacja, która jest na ten temat zgromadzona, no pokazuje jego jakąś tragiczną rolę po prostu w, w tych wydarzeniach, które miały miejsce właśnie piętnastego grudnia siedemdziesiątego roku w Gdańsku.